Witam was, jestem Invictus, a to jest kolejny odcinek ze Spyro, tym razem Crystal Glacier. Zaczynamy. Dawno nie nagrywałem bardzo, mm, a tym bardziej nie grałem w Spyro. No, cutscenka, dobra. Mhm, jakieś Eskimosy. Mm. Dobra, nieważne. Mm.
Spyro, the Ice Wizards have imprisoned our leader, Shaman Tuck. Can you help us rescue him? It is urgent. He has our tickets to tonight's hockey game in Colossus Valley.
Aha, czyli jego, ich wodze zamrozili, hmm, który ma ich bilety na hokej. Spoko. Yy, tak, w ogóle. Idź, dobra.
If you get on the catapult, we'll help you across the chasm.
Dobra. Dobra, mamy tutaj jesteśmy. Yy, w ogóle. Yy, <laughs> co ja chciałem powiedzieć? No, no tak. Yy, zebrałem hajsiwo. Kupiłem Gothica, jedynkę, dwójkę, trójkę. Dwójkę oczywiście z dodatkiem. Noc Kruka, za bodajże dwie dyszki kupiłem. Te trzy, no w sumie cztery części, jeśli uznać dodatek za też część. Mm, także tanio. Kupiłem Uni Universe na Kinguinie. Yy, I kupiłem też Warcrafta. Ups, nie tak miało być. Myślałem, że tam jest kryształ. Yy, kupiłem też Warcrafta troszeczkę, The Frozen Throne.
Spyro, the ice...
Mm, dobra, już tu słyszałem. A raczej słyszeliśmy. Yy.
If you get on the catapult...
Dobra. I lecimy.
Ten dostał ze śnieżki. Dobra, nieważne. Nie, nie pytam, dlaczego oni się rzucają śnieżkami. E, dobra, w ogóle taki mały problem jest, ponieważ... Mm, ponieważ, ponieważ co? Ponieważ Goticzek oczywiście Steam i oczywiście musi być tylko angielska wersja. Tam niemiecka jest też, ale nie ma polskiej. Dlatego też będę no... Może być ciekawie słyszeć to po angielsku, te wszystkie rzeczy.
Watch! We'll help you climb this wall up ahead.
Dobra. A to teraz? Mm, dobra. W takim razie. <laughs> pięćdziesiąt trzy. Dobra. Mm, b, b, b. Niestety takie... O, butelka wybuchająca. Yy, krysztalik. Tak jak powiedziałem, niestety Gothic jest po angielsku, także jak będę nagrywał, to będę... Yy, będę musiał napisy robić. Tłumaczyć to ogólnie, te de-, wszystkie te dialogi. No ale co się zrobi. Dobra, tutaj mamy przepaść. Świetnie. Dobra, ten już więcej śnieżek nie porzuca. Yy, czy tam na dół można spaść? Teoretycznie można, tylko... Hmm. Aha, to jest woda, w której się umiera. Słabo. Naprawdę. Siedem żyć zostało. Yy. <laughs> Trzeba będzie jakoś tam inaczej wejść. A ja się coś ogarnie. Hmm. Dobra. Aha, tu jest ten jeszcze. Tutaj mamy kryształki. Tych pewnie nie można szarżą zrobić, więc trzeba ich ogniem pewnie. Yy, dobra. Tutaj mamy kryształki. Także trzeba tutaj sprawdzić. Się przejść.
Tutaj mamy jeszcze tyle. O, i oczywiście Moneybags. Jak zwykle. Coś będzie chciał. U, tu można było w ogóle spaść. Hmm. Co tu jest? Dobra, ci giną. Tam wolę nie przechodzić. Bo tam pewnie bym zginął. No kurde, giń. Dobra, piętnaście potrzebuję w ogóle.
This whole area is infested with creepy Draklets. You might be able to help us get rid of them, if you could fly.
piętnaście ich trzeba będzie rozwalić. Aha. Ups. E, tych latających tutaj trzeba będzie zniszczyć. Chyba. Albo ogólnie zabić piętnastu. Hmm. Nie wiem. Mogę już zabijać w sumie. Tu akurat nic mi nie przeszkadza w tym. A już mogę spróbować się pozbyć kilku. Tych, co mogę dosięgnąć. W sumie prawie wszystkie mogę dosięgnąć. Tamtych nie mogę dosięgnąć tylko. E nie, one się respią. Czyli ja muszę je za jednym razem za zabić. Wszystkich piętnastu. Mm. <laughs> Dobra, tutaj w górę trzeba podlecieć. I tam będzie Moneybags, ale nie chcę z nim jeszcze gadać. Tylko tutaj sobie podejdziemy jeszcze. O. Fajnie. Ty, Śnieżka. Ale i trafił. Jak? Przecież ja stoję w miejscu. Dobra. Gdzie teraz jeszcze może, możemy przejść? Chyba nigdzie. Hmm. Hmm. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Aha, tam mogę przejść pewnie.
Hello there, Spyro. I could arrange for you to cross this bridge for <clears throat> a small fee.
Mhm. Ile? dwieście.
Thank you, Spyro. Now I can buy that condo in Hurricos that I've been wanting for so long. Go ahead across the bridge.
Most. Aha, tu jest most.
Świetnie. Mamy mościk. W końcu. I możemy... Oczywiście. Musiałem spaść. Bo czemu by nie? Ym, p, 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 tutaj. I lecimy. Damy quick save'a. Ciach. Tutaj szybko ich rozwalić. Tu śnieżki w nas rzucają. Hmm. Tu jest niebieski, więc będzie życie. Żyćko. Dobra, to mamy cofnięcie się. Stamtąd przyszliśmy. Dobra. Nie mogę w nich trafiać czasami. Dawno nie grałem w Spyro. Naprawdę, bardzo dawno już nie grałem w Spyro, w ogóle w nic. Nie no, w sumie w Warcrafta gram, ale cały czas przegrywam. Ups, nie tak to miało wyglądać. Chociaż nie przeszkadza mi to. Dobra, ten coś będzie chciał gadać.
Thanks, Spyro. Just hold tight for a second and look out below.
Look out below, aha, czyli <laughs> uwaga na dole, dobra. Aha, czyli tą śnieżkę będą chcieli zrzucić. We trzech będą musieli ją pchać. Dobra, ale się udało im. I rozwalili dom.
Ow. You'd think those guys could have got me out of here without rolling a two-ton snowball onto my head? Here, take this crystal. I traded some hockey tickets for it.
Aha, czyli kilka biletów na hokeja za to wytradował. Dobra, <laughs> nieważne. Ma, ważne, że mamy wszystko, co, wszystko, co chcieliśmy. Hmm. Co jeszcze tutaj jest? Do góry można wejść? Można. Ale tutaj nic nie ma. Hmm. To co jeszcze mógłbym tu zrobić? Aha. No tak. Przecież tutaj było to.
We used to give guided tours of these caves, but now they are infested with multiplying draklets. It's only a matter of time before they take over our whole village. Do you think you can get rid of them for us?
Pewnie, że tak. Mhm. I lecimy. Ups.
E, dobra, siedemnaście. Ajdź. Mm. Już mi nie wyszło. Już mi nie wyszło. W takim razie trzeba... Tak. I lecimy. Dobra, jeszcze ten. Ups, nie trafiłem. Już trafiłem. jedenaście jeszcze zostało. dwanaście, jedenaście. Aha, bo one się respią. No tak. Nie mogę ogarnąć. Hmm. sześć zostało teraz. siedem, czyli się zaczęły respić. trzy, dwa. Kurde, nie trafiłem. Hmm. dwa. Hmm, nie wyszło. Yy, muszę jeszcze raz. W takim razie. Hmm. Jest tylko jeden. Na razie tylko jeden, więc muszę szybko go znaleźć. Dwa już są. Hmm. Tu widzę tego jednego. Oj, tutaj. Jest.
You have saved us all from a grisly fate.
Udało się.
Please, accept this orb as a small token of our thanks.
Dobra. Orb. Już dwadzieścia pięć. I w tym momencie ile mamy? Kryształków. Jeszcze jeden orb. I troszkę kryształków. Dobra, teraz już tych pajączków tutaj nie ma. Więc możemy sobie wbić teraz tak o.
No, takie coś jest szybsze, nie? Jak biegnę. Ale yy, nie za bardzo mnie to urządza. Dobra. W każdym razie, teraz musimy wyjść na górę i znaleźć jeszcze troszkę kryształków, jeszcze jednego orba. Hmm. Tylko gdzie one mogą być? Tu są orby. Tu. Tu już nie ma. Hmm. Gdzie mogą być jeszcze orby? I kryształki? No tu nie ma, bo tutaj już wiadomo, tutaj jest tylko przepaść. Gdzie tutaj się trzymałem, żebyśmy mogli wejść? Dobra. Gdzie jeszcze mogą być kryształki? Tam? Wątpię. Dobra, tutaj jest Sparksy. Świetnie. Cały czas wpadam do wody. Przynajmniej tutaj się nie ginie od razu. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Gdzie może tutaj coś być? Jeszcze. Tam chyba. No, tutaj jest coś jeszcze. Dobra. Tu jeszcze kilka kryształków. Tutaj mamy pewnie questa.
I lost my pet snow leopard. I was busy fishing, and when I turned around, he was gone. I hope George didn't get eaten by the Draklets.
Bring back the snow leopard. Dobra. Lamparta musimy przyprowadzić bodajże, tak? Leopard. To było bodajże właśnie to. I tu mamy lamparta. Hmm. Dobra, kryształki wszystkie, tylko z tym nie powinno być problemu za bardzo. Ups. Czyżbym musiał takie coś zrobić? Pewnie tak. Dobra. Gdzie on teraz idzie?
Pewnie tam. A może nie? Dobra, ten zżera sobie rybki. I idzie tutaj. Dobra. Gdzie teraz pójdziesz? Ziomuś. Aha, on teraz idzie za mną, jak mu dałem coś do żarcia. Dobra. Czyli teraz możemy go spokojnie zaprowadzić z powrotem do tego zioma. Tutaj. Hmm. Tak? Nie, tak, nie, tak. Dobra, tylko on powoli idzie. I będziemy mieć ostatniego orba.
You found George. I'm so glad he's safe. I'll be sure to pay more attention to him from now on. All I have with me is this round shiny thing I caught while I was fishing. You can have it if you like.
Dobra. Czyli mamy już ostatniego orba z tej mapy. Wszystko mamy z tej mapy. Ym. W takim razie możemy iść. Tylko bym chciał jeszcze Sparksowi coś znaleźć. Fuck! No to żem znalazł. Żem zginął. Ale przynajmniej jest złote teraz. Ups. Tutaj łatwo można spaść. Dobra. W takim razie wracamy tam. Bodajże. Tutaj. I tu jest domek rozwalony, w którym jest wyjście z tej mapy. Dobra. Wracamy. Mhm. <laughs> Oczywiście. <laughs> Tak, zaskoczyli sobie z góry. Dobra. Mamy tysiąc pięćset kryształów prawie. Hmm. Gdzie teraz pójść? Islands, yy, w sensie to już było. Badlands.
Sneeze Harbor. Czy to było? Guidebook. Autumn Plains ogólnie, Skelos Badlands i Crystal Glacier. Skelos Badlands nie są na sto procent, ale dobra. Chociaż w sumie Skelos Badlands są tutaj. Mamy wszystkie umiejki, więc powinniśmy dać sobie radę ze wszystkim. Autosaving. Hmm. Tylko co tu się robiło? Aha, no tak, jego nie idzie ogniem <laughs> załatwić, bo on sam jest ogniem. Ym. Dobra. Łykaj to. Dobra, nieważne. Po prostu tak podlecę. Hmm.
Hey, dragon. I...
To już słyszeliśmy. Dobra, ci tutaj się tak rozpadają. Hmm. U góry jest skrzynka. Tylko potrzebuję chyba tego kamienia. Hmm. Dobra. Gdzie jest... Czy ten kamień zadziała teraz? Nie. Oczywiście, że nie. A, z tego wypadają motyle. Dobra. Hmm. Damy wróżkę. Fuck you. Dobra. On zaraz zginie. Hmm. Nie mogę w niego trafić. Dobra, trafiony. Ups. Dobra, trafiony teraz. Yy. Ten trafiony. Pierwsza kość. Tu potrzebujemy szesnastu. I tu mamy lawę.
Dobra, ci tutaj już nie żyją. Jeszcze pięciu bodajże, tak? Żeby zrobić tamto. Tu już byliśmy chyba w tym. Ale i tak dobrze byłoby jeszcze raz tam wejść. No bo tam jest kość jeszcze. Dobra. Hmm. Gdzie teraz jeszcze? Mhm. Dobra, tego tym rozwalę. Ten rozwalony. Ciach. Aha, tam trzeba będzie podejść. Hmm. Dobra. W takim razie. Mamy trzy kości, jeszcze pięć. Pięć. Tak. Ym. Gdzie teraz? Tam trzeba będzie wskoczyć, tylko... Tylko nie pamiętam, jak tam się wskakiwało. No tak nie.
I'm so sad. Those...
Mm, tu już wszystko słyszeliśmy, bo już tą mapę przechodziliśmy.
Excellent!
Talizman już mamy. Chyba. Chyba powinniśmy mieć. Aha, to jeszcze. Dobra. Robiliśmy w końcu to, czy nie? Dobra, za pierwszym razem. Udało się. Ciach. Czwarta kość. Mhm. Pewnie, że tak. Dobra. Gdzie teraz? Tutaj. Jeszcze raz.
Bo, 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 bo. Tutaj było... Tam jeszcze były kryształki. Hmm. Tam, tak? Chyba tak. Ciach i ciach. I tu jeszcze kość. I jeszcze to przy okazji zdobyliśmy. Hmm. Dobra, w takim razie. Chyba zakończymy odcinek tak w ogóle. Teraz, także yy, zapiszę sobie grę. Zaraz nagram kolejny odcinek, także komentujcie, subskrybujcie i czekajcie chwilę. Nie to. Tak. Dobra, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!